Dzień dobry Państwu. Kolejne spotkanie w Łoskot Cafe. Dzisiaj moim rozmówcą będzie Artur Borkowski.
Witam serdecznie.
Artur z zawodu jest mechanizatorem rolnictwa oraz budowlańcem. Natomiast kilka lat temu rozpoczął nowy rozdział w swoim życiu i zajął się malarstwem, tak? Jak do tego doszło?
Spontanicznie powiem tak, ale aczkolwiek wcześniej miałem takie ciągoty właśnie do malarstwa. Nie robiłem tego czynnie, ale dam przykład. Kilkadziesiąt lat temu, bo już tyle będzie, jeszcze na placu Kościuszki, jak miał zakład fryzjerski, tak chyba Raczkowski się nazywał ten pan. On był też malarzem sztalugowym. Ja często przechodząc koło tego zakładu latem zazwyczaj, gdy były drzwi otwarte, patrzyłem na jego obrazy, które tam gościły w tym salonie i no nie wiem, jakoś tak bardzo mnie to pociągało. Chociażby popatrzeć na tą sztukę. Nie czułem wtedy jeszcze nic takiego, że będę malował kiedyś sam. No ale ciągło mnie do tego. Pierwsze moje próby, może w wojsku, no, malowanie chust. <laughs> I to, tak, bo później mnie nie ścigali.
<laughs> A to dobra fucha była.
<laughs> Także mówię, pierwsze próby w wojsku. Tam też była jakaś pracownia. No i tam było pierwsze moje zetknięcie z farbami. Pamiętam, że to były farby tempery wodne. No i pierwszy mój obraz na płótnie, który notabene później, powiem dosłownie, mi skradziono w jednostce. Zaopiekował się tym obrazem mój przełożony. Także coś mnie zainspirowało w sumie i coś mi zaczęło mówić, że no chyba to się udało, ta pierwsza próba się udała, no bo jak już się do tego posunęli, to... <laughs>
<laughs> A pamiętasz, co przedstawiał ten obraz?
Pamiętam, to był taki klimatyczny obraz lecącej mewy w zachodzie słońca nad morzem. A że służyłem nad morzem. W marynarce wojennej jeszcze na dodatek.
O,
Tak, ten obraz się wpisał może i w klimat tej jednostki.
być może zawisł gdzieś w gabinecie u
No na pewno.
<laughs> szefa.
<laughs> No i później długo, długo nic. Nie malowałem latami.
Nie malowałem latami, aż dopadła mnie bieda. Powiem szczerze, to były lata, kiedy w Polsce nie było w ogóle żadnej pracy i można było sobie chodzić od zakładu do zakładu pracy i szukać tej pracy. Nawet jeszcze nie było tak zwanych agencji pracy, które są teraz. No i w momencie, kiedy powstała pierwsza agencja pracy w Sochaczewie, tutaj niedaleko Krejs, zatrudniłem się w zakładzie Master Foods Polska. No i tam zacząłem malować już tak troszeczkę więcej na zamówienie. W sumie takie dorabianie. No ale już w tym momencie trochę już zacząłem łapać techniki i tak się tym interesować. No ale później znów długa, długa przerwa, nic. Zająłem się no taką, powiem szczerze, budowlanką, ostrą budowlanką, gdzie trzeba było zarabiać konkretne pieniądze no i po prostu nie było czasu na to malowanie. No aż do teraz. Taka już prawdziwa przygoda z malarstwem zaczęła się 6 lat temu.
No bo ja ciebie poznałem chyba rok 2016, kiedy miałeś wystawę w Jezioranach podczas spotkań ze sztuką.
To 16, no to 5 lat, no właśnie, no jeszcze tak z rok przed tym, no to 6 lat, tak będzie to teraz trwało.
I w jaki sposób poznawałeś tajniki malarstwa? Czy ktoś ciebie tego uczył, czy jako samouk?
Znaczy, <clears throat> szczerze powiedziawszy, intuicyjnie. Farby akrylowe, którymi teraz maluję, nie są aż tak, znaczy tutaj nie wymaga się od tego malarstwa znajomości materiału i takich spraw technicznych. No bo tutaj wiadomo, to są farby wodne i dosyć ładnie się rozprowadzają, ładnie kryją płótno, także tutaj mówię, sprawy techniczne może na bok więcej. Zacząłem trochę oglądać różnych takich publikacji na Facebooku Igora Zacharowa, filmiki, na których on uczy malowania. Od początku do końca można usiąść sobie z nim, namalować obraz. Tylko że jego technika jest olejna, a ja to robię to samo praktycznie akrylem.
No i Zacharow zaszczepił mi technikę malowania szpachelką. Taka specyficzna technika, w której od razu widać obraz namalowany szpachelką, widać, bo malowanie pędzlem nie uzyska się tych efektów po prostu, co szpachelką.
Do tej faktury takiej obrazu.
Najczęściej się maluje pejzaże miejskie, jakieś tam scenki marynistyczne. Maluje się zazwyczaj, to znaczy ja tak sobie wymyśliłem, no i chyba to jest dobre, na mokrym płótnie. Akryle mają to do siebie, że bardzo szybko schną, bardzo szybko i nie można łączyć kolorów, żeby te kolory przechodziły z jednego łagodnie w drugi, bo szybko zasychają.
Odcienia.
No i dlatego też artyści akryli nie bardzo tak.
Tak cenią, czy
No właśnie, no, trochę to przeszkadza artystom. Wolą wolną technikę olejną. Ale ja podpatrzyłem sposób też u Zacharowa, tylko Zacharow to robił na farbach olejnych. Po prostu Zacharow moczył od spodu płótno, dobrze moczył jakimś, no nie powiem, że terpentyną, na pewno do tej terpentyny coś tam jeszcze dolewał, bo terpentyna też szybko schnie, ale w każdym bądź razie malował na mokrym płótnie. Ja podpatrzyłem tą technikę, ja płótno moczę wodą, spryskuję i te płótno cały czas oddaje wilgoć tutaj do zewnątrz i te farby mi nie zasychają. Także mogę sobie długo się pobawić tą szpachelką i uzyskiwać takie efekty, jakie uzyskuję.
uzyskasz. A efekty są, powiem tobie, no całkiem, całkiem dobre. Bo masz jednak taki swój charakterystyczny styl, który jest rozpoznawalny, bo czy patrzy się na te twoje właśnie pejzaże miejskie, czy patrzy się na marynistyczne obrazy, tam przeważają barwy raczej zimne.
Mhm. No zimne, zimne, zgodzę się. Najlepiej się czuję w takich barwach spokojnych. Choć powiem szczerze, ostatnie dwa obrazy, jest dużo w nich koloru. Też pejzaże miejskie. Namówiła mnie żona do tych kolorów. <laughs> Tak szczerze, bo już jej się znudziło to mroczne moje malowanie w tych sinych kolorach i no namówiła mnie i powiem szczerze, że ze skutkiem dobrym, bo ostatnie dwa obrazy naprawdę były udane.
Dobra. Czyli tak otwierasz nowy rozdział w swojej.
To znaczy, nie chwaląc się o swoim malarstwie, ja odzwierciedlenie mojego malarstwa szukam W grupach malarskich na Facebooku.
Mhm.
No i tam po wrzuceniu swojego obrazu można się wiele dowiedzieć od naprawdę dobrych artystów, bo są grupy mniej poważne, więcej poważne, ale od dobrych artystów na dobrych grupach można się dowiedzieć, co to malarstwo jest warte. Dlatego mówię, że udały mi się te obrazy, bo już tak, dostałem odzew od ludzi sztuki, że to się udało.
Bo dostałeś pozytywne opinie.
Także chyba się zaprzyjaźnię trochę z tymi jaskrawszymi kolorami.
<laughs> Czyli taki nowy rozdział w twojej twórczości.
Nie bardzo mi to, kurde, <laughs> leży.
<laughs> No ale widać, że ona inspirująca jest, że potrafiła cię przekonać.
Szczerze powiedziawszy, wolę malarstwo bardziej takie mroczne. Ale już nie mówię nawet o kolorach, tylko o tematyce też. No już chyba teraz wiesz, do czego chcę nawiązać.
Już wiem, właśnie, bo oprócz,
Ale to jest temat nie dla wszystkich. Powiem szczerze, że niektórzy na pewno za takie malarstwo by mnie zlinczowali.
no niektóre obrazy są mocne.
Mocne, ale ten temat istnieje w malarstwie od kiedy istnieje wiara. I tutaj jedno idzie w parze z drugim i od tego tematu nigdy się nie uwolnimy, bo wiadomo, nie wszyscy ludzie wierzą, nie są wierzącymi ludźmi, nie siedzą w naszej wierze i no, powiem szczerze, no są ateistami i takie obrazy, które ja zacząłem malować, odzwierciedlają przynajmniej dla tych ludzi sytuację, jaka jest nas otacza teraz. No wszyscy przecież wiemy, jaka sytuacja i tutaj nie trzeba przytaczać tak żadnych rzeczy.
No ten twój, no ale ten twój obraz właśnie nagiej kobiety siedzącej w konfesjonale daje do myślenia.
No nie tylko ten, bo tam jeszcze było parę takich obrazów właśnie.
Ale ten chyba taki jest najbardziej sztandarowy z tych twoich obrazów, które przynajmniej ja znam, bo być może jeszcze nie widziałem niektórych.
Znaczy tak, powiem szczerze, tobie bym zalecał obejrzeć, ale tylko tobie. <laughs> Nie chcę tutaj proponować nikomu. Po prostu jak ktoś się nie czuje z tym tematem dobrze i razi go czyjaś opinia na temat poczynania naszego Kościoła w Polsce, po prostu niech nie ogląda tych obrazów i tyle. Ja maluję to, co czuję. To jest w moich malarstwach akurat w tym temacie przemawia typowy symbolizm, także tutaj Nie czuję się, jakbym kogoś krzywdził. Broń Panie Boże, tak powiem, <laughs> żebym odbierał komuś jego uczucia. No niech wierzy, to jego sprawa i niech wierzy i chwała mu za to.
I chwała mu za to, tak.
Ja wierzę w inne rzeczy, ja wierzę w swoje ręce, no i tyle.
Tak. A powiedz mi, czy masz jakichś artystów, na których się wzorujesz, którzy ciebie jakoś tak inspirują do twojego malarstwa?
Znaczy, powiem szczerze, że nie. Chociaż to dziwne jest, ale na dzień dzisiejszy mam takich swoich czarnych koni, powiem szczerze, bo no i tu właśnie chcę nawiązać do galerii kontrowersyjnej, domu aukcyjnego, który zaistniał od niedawna.
Mhm.
Właścicielką tego domu, tej galerii jest moja córka. No i teraz 26 odbędzie się pierwsza aukcja na platformie OneBid. Jest przeszło 80 obrazów do aukcji zakwalifikowanych. No i tak jak mówię, czarnym moim koniem jest na przykład krakowski malarz, impresjonista Artur Ziemko. Jest jeszcze kilku malarzy, nie ukrywam, którzy mnie może nie inspirują, ale chciałbym mieć taką technikę jak oni, z taką lekkością malować, powiem. Ale żeby się szczególnie inspirować jakimś malarzem, no to raczej nie. No, sam Tomek, wiesz, że poruszam się w wielu tematach i też w wielu tam, mówię, technikach, no bo akryl jest akrylem, ale można malować na najróżniejsze sposoby tym akrylem. Także tutaj można tak powiedzieć, że szukam cały czas swojego takiego kierunku, chociaż nie chciałbym się zaszufladkować na przykład tylko w pejzażach miejskich, albo tylko w marynistyce, albo w portretowaniu ładnych kobiet, które też się zdarzały, obrazy.
Znaczy, bo jest, tak, bo właśnie tak zauważyłem w twoim malarstwie właśnie ten jeden kierunek marynistyczny, drugi właśnie są to te miejskie klimaty. Czasami się tam jakiś taki pojawi krajobrazik, ale to jakoś tak sporadycznie.
Tak, tak. Sporadycznie.
Potem miałeś ten projekt, gdzie, no ja to nazywam, awatary były.
Projekt powstał w zamyśle zaproszenia tutaj malarzy sochaczewskich, bo jest tu trochę ludzi dobrze malujących, ale nie tylko sochaczewskich. Tu w okolicy też słyszałem, że są dobrzy malarze. No i projekt powstał w tym zamyśle, żeby poprosić tych ludzi do galerii, Galeria jest online, ale no wiadomo, mamy teraz taką sytuację, a nie inną i
I się tego nie przeskoczy niestety.
tego się nie przeskoczy, a z drugiej strony wszystkie galerie sztuki zadomowiły się w internecie i widać, że to wszystkim pasuje, ta sytuacja. Wiadomo, z czym się to wiąże. Mając galerię stacjonarną, wiadomo, z czym się to wiąże i no ale teraz to nawet nie jest realne, żeby coś takiego. W tym roku w porównaniu z poprzednim rokiem platforma OneBid, która organizuje wszystkie aukcje takich mniejszych domów aukcyjnych jak nasz, mojej córki, obroty tego domu aukcyjnego zwiększyły się o 400%. Także możesz sobie wyobrazić, jak sztuka w Polsce się ma na tą chwilę, mówię, porównując do roku ubiegłego, no mogę powiedzieć, ma się bardzo dobrze. No i tak jak mówię, tutaj chciałem zaistnieć też na sochaczewskim rynku. Nawet próbowałem, na Facebooku jest taka fajna grupa Sochaczewskiej Galerii Sztuki.
Jest.
Nawet próbowałem przez tą grupę coś zakomunikować tutaj w Sochaczewie, że jest ta galeria, że można skorzystać. No ale niestety włodarze, administratorzy tej grupy uznali, że nie wszyscy w Sochaczewie zasługują <laughs> na miano animatorów sztuki.
Zasługują.
No, ja zwykły budowlaniec, no trochę to tak nieładnie wygląda.
Znaczy powiem tobie, nie jesteś pierwszą osobą, która w rozmowach ze mną właśnie podkreśla tego typu sytuacje, że no są problemy właśnie, jeżeli chodzi o jakąś rozmowę tutaj z władzami, o wsparcie, czy chociażby o nieprzeszkadzanie w robieniu, no, czy to sportu, czy kultury, czy sztuki.
Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. W sumie <clears throat> sztuka, kultura powinna łączyć ludzi, no bo to jest jakiś odrębny temat. Nie wiem, może tutaj w Sochaczewie wszyscy łączą to wszystko, wsadzają do jednego worka, tak powiem, wszystkich ludzi, próbowaliby włożyć do jednego worka, no a ktoś, kto w jakiś sposób się dystansuje od myślenia, ich myślenia jest wysuwany gdzieś tam na bok, posuwany. Ciężko mi to określić. Wolałbym na ten temat nie mówić, to już nie będziemy tutaj wchodzić na jakieś tam...
Czyli lepiej porozmawiać o sztuce.
Tak.
A jakieś takie plany twoje, jeżeli chodzi o projekty malarskie, czy poza właśnie Sacrum Profanum, poza
Sacrum Profanum, Tomeczku, to jest przygoda, która na pewno za chwilę minie. Są, <clears throat> powiem przykład, dom aukcyjny warszawski Art in House, który sprzedaje na swoich aukcjach praktycznie na każdej aukcji, a jest ich cyklicznie dwie w miesiącu, jedna, dwie w miesiącu. <clears throat> 100% sprzedaży, można powiedzieć, mają. Zawsze sprzedają wszystkie obrazy, bardzo dobrych artystów. I temat Sacrum Profanum no, istniał wcześniej, ale oni wracają do tego tematu bardzo często i na ostatniej aukcji pobili rekord, swoisty rekord. Te prace, wszystkie właśnie w tej tematyce sprzedały się, można powiedzieć, <laughs> na pniu. I jest trend w tą stronę, ludzie zaczynają zauważać problem. Nie wiem, może chciałby każdy, kto jest na przykład ateistą, w ten sposób wyrazić swój sprzeciw, wieszając sobie u siebie w salonie
tego typu dzieło sztuki?
tego typu pracę. Nie wiem, czym to jest kierowane. W każdym razie <clears throat> moja przygoda z Sacrum Profanum na pewno nie potrwa długo, bo ten temat minie jak wszystko, nie? Wiadomo.
A w planach już coś tam się w głowie kołacze?
Coś... Nie, to jest spontanicznie wszystko.
Czyli spontan.
To jest wszystko spontanicznie. Jest tak zwana wena, w którą nie wszyscy wierzą, ale niestety tak jest, że jest 3, 4, 5 dni, gdzie absolutnie nie chce się malować, a nawet jak się podejdzie do sztalugi, to nic nie wychodzi, a później jest boom taki, że parę dni budzisz się w nocy albo nad ranem, trzecia, czwarta, wszyscy śpią, a ty tak, a zanim się obudzisz, jeszcze 2 godziny się, powiem brzydko, kotłujesz na łóżku z myślami i już malujesz, śpiąc malujesz, no i budzisz się i musisz usiąść do sztalugi, no i wtedy ta wena daje efekty, wychodzi wszystko.
I robisz.
Ale to mówię, spontaniczne. Tutaj ja nic nie mam, żadnych przemyśleń co do kierunku mojego malarstwa.
Mówię, taki symbolizm, nieraz, nieraz, nie? Chociaż nie ukrywam, że też maluję komercyjnie. Chodzi o to, że no, niektórym ludziom się podoba moje malarstwo i chcieliby mieć taki obraz. No czemu mam nie spełnić
Prośby.
oczekiwań, prośby <laughs> kogoś znajomego czy rodziny?
Prośby.
No jeżeli chcę mieć taki obraz u siebie i chcę się nim pochwalić, no to bardzo proszę, ja maluję.
Tak jest.
Ja mam dobre serce. <laughs> A zresztą lubię obdarowywać ludzi prezentami.
To Arturze, życzę Ci, żeby Cię wena nie opuszczała i trzymała Cię w swoich szponach jak najdłużej.
<laughs> Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.